Myslenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Planety, gwiazdy, komety, czy to mały wóz, a może wielka niedźwiedzica? Niegdyś odkrywanie niezliczonych sekretów Układu Słonecznego było zarezerwowane tylko dla nielicznych. Dzisiaj, dzięki temu, że wśród lokalnej społeczności byli ludzie, których fascynowała astronomia i którzy dążyli do tego, aby ją popularyzować, kolejne pokolenia mogą poznawać tajniki wszechświata. Prawdziwą perełką, która bardzo w tym pomaga, jest obserwatorium astronomiczne usytuowane na górze Lubomir. Jak tam dotrzeć? Nic skomplikowanego. Do obserwatorium prowadzi urokliwy szlak górski, który mieli okazję poznać młodzi odkrywcy astronomii z gminy Wiśniowa.
Naszą wędrówkę do Obserwatorium Astronomicznego na Górze Lubomir rozpoczynamy na przełęczy Jaworzyce. Stąd idziemy czerwonym szlakiem turystycznym.
To trasa, która jest fragmentem małego szlaku beskidzkiego. Jest to szlak koloru czerwonego, szlak PTTK, którym wyjdziemy sobie stąd na górę Lubomir, najwyższe wzniesienie w Beskidzie w średnim, 904 metry nad poziomem morza. I również będziemy odwiedzać na tej trasie taką ścieżkę, która jest zbudowana z 8 tablic, ścieżkę dydaktyczną.
Jakich ciekawostek możemy się dowiedzieć z tablic umieszczonych na tej ścieżce?
Z tablic, które znajdują się na ścieżce dydaktycznej, dowiadujemy się o znanych astronomach, również tych mniej znanych jak odkrywcy komet tutaj na Lubomirze, ale też na przykład o panu Kordylewskim, który odkrył księżyce pyłowe Ziemi, czy o najsławniejszym polskim astronomie Mikołaju Koperniku. Turyści bardzo chętnie tutaj zaglądają z tego względu, że szczyt ten jest popularny, ponieważ leży na mapie Korony Gór Polski. Natomiast dzięki temu, że tutaj jest również położone obserwatorium astronomiczne, turyści ci coraz częściej interesują się astronomią i coraz częściej właśnie poznają tajniki astronomii, tak jak wy dzisiaj je też poznajecie.
Szereg różnorodnych ciekawostek, wspaniałe widoki, a zza nich wyłaniające się obserwatorium astronomiczne imienia Tadeusza Banachiewicza.
Jesteśmy na szczycie Lubomir. Tuż za moimi plecami jest Obserwatorium Astronomiczne imienia Tadeusza Banachiewicza, które w tym roku obchodzi stulecie swojego istnienia.
Poznajcie kierownika obserwatorium, doktora Marcina Cikałę, który bardzo dobrze zna historię tego miejsca oraz bardzo chętnie się nią dzieli.
Co sprawiło, że został Pan opiekunem tego miejsca?
Ojej, to bardzo trudne pytanie. Ja jestem z wykształcenia astronomem i będąc jeszcze doktorantem w Toruniu na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika, musiałem się przenieść, musiałem wrócić tutaj z powrotem do miejsca swojego zamieszkania i została mi zaproponowana praca w obserwatorium, którym miałem się opiekować, uruchomić i pracować w nim dalej.
Obserwatorium, które aktualnie działa na Górze Lubomir, zostało wybudowane w miejscu przedwojennej stacji obserwacyjnej. Dacie wiarę, że właśnie na stacji Lubomir odkryto dwie komety? Pierwszą w 1925 roku, drugą natomiast w 1936. Co więcej, odkrywcą drugiej komety był mieszkaniec Węglówki.
Faktycznie podczas działalności obserwatorium w pierwszych latach zostały tutaj odkryte dwie komety. Pierwszą odkrył Lucjan Orkisz. Odkrył ją nad ranem 3 kwietnia w gwiazdozbiorze Pegaza. Drugą kometę w gwiazdozbiorze Małego Lwa odkrył Władysław Lis, węglowianin, który nie był astronomem, a był pomocnikiem astronomów pracujących tutaj w obserwatorium. Odkrycie komet w tamtych czasach było bardzo znaczącym odkryciem astronomicznym, ponieważ astronomia była w takich większych powijakach dopiero i takie obce ciała, które zbliżały się do blisko Słońca, blisko Ziemi, były bardzo intensywnie i bardzo mocno badane. Stąd właśnie taka ważne odkrycie, ważna informacja, która z obserwatorium popłynęła na świat. Obaj odkrywcy zostali uhonorowani medalami, a komety noszą nazwy pochodzące od ich nazwisk. Mamy kometę Orkisza i mamy kometę Kaho-Kozik-Lis, ponieważ Lis nie odkrył tej komety jako jedyny astronom, ale odkrył wspólnie z Japończykiem Shigeru Kaho, z Polakiem Stefanem Kozikiem i no on jako trzeci był uznany za odkrywcę tej komety.
Sukcesy astronomów i samej stacji na Lubomirze zostały niestety zatrzymane przez II wojnę światową. W 1944 roku po stacji obserwacyjnej na Lubomirze zostały tylko zgliszcza.
Podczas II wojny światowej, szczególnie w końcowej jej fazie, tu na terenie obserwatorium i w pobliżu istniały czy obozowały bardzo silne grupy partyzanckie. W związku z tym Niemcy postanowili spacyfikować nie tylko wsie znajdujące się w pobliżu, Wiśniową, Lipnik, ale także obserwatorium astronomicznym, w którym, jak podejrzewano, grupy partyzanckie zbierały się ze sobą. 15 września 1944 roku wojska niemieckie wyszły tutaj na zewnątrz i spaliły zupełnie obserwatorium, które było całe drewniane.
Spalili domek myśliwski, spalili pawilon obserwacyjny, w którym były schowane teleskopy. Spalili niestety całą dokumentację obserwatorium, która była w domku myśliwskim. I pozostały jedynie zgliszcza po naszym przedwojennym obserwatorium. Pozostał kopiec, pozostały schody murowane i pozostała piwniczka, która w tej chwili została odnowiona. Udało się też odzyskać część sprzętu, ponieważ Władysław Tęcza, który był ostatnim kierownikiem stacji, i Władysław Lis, który był pracownikiem stacji, węglowianin zresztą, pochowali, zanieśli ten sprzęt do lasu i tam przetrzymali, przechowali przez niemiecką okupację. Później ten sprzęt udało się odzyskać.
Jak pan myśli, dlaczego tak długo nikt nie chciał odbudować tak wspaniałego obiektu?
Głównym powodem był powód finansowy. Po obserwatorium, po spaleniu przedwojennego obserwatorium, profesor Banachiewicz, który był jego założycielem, nie widział już szans na odbudowę tej placówki właśnie ze względu na finanse. Później długo, długo nie było podejmowanych żadnych prób. W międzyczasie powstało Obserwatorium Krakowskie na Forcie Skała i to też odwlekło w jakiś sposób odbudowę obserwatorium na Lubomirze.
Urząd Gminy Wiśniowa w 2005 roku ubiegał się o dofinansowanie odbudowy obserwatorium. Udało się. Dzięki wsparciu środków unijnych. W lipcu 2006 roku wmurowano kamień węgielny pod nowe obserwatorium, a niespełna rok później, 18 kwietnia 2007 roku, oficjalnie otwarto nowe obserwatorium astronomiczne na Górze Lubomir.
Jak myślicie, dlaczego profesor Tadeusz Banachiewicz został patronem obserwatorium?
Profesor Banachiewicz, którego tutaj tabliczkę widzimy, został patronem obserwatorium, dlatego że to on zainicjował obserwatorium czy astronomię tutaj w okresie przedwojennym. To z jego inicjatywy w 1922 roku powstała tutaj placówka obserwacyjna, która później istniała przez kilkadziesiąt lat.
Tak w skrócie prezentuje się rys historyczny tego miejsca. Jak wygląda natomiast teraźniejszość? W jaki sposób działa obserwatorium?
W tej chwili około 7 tysięcy turystów rocznie odwiedza, łącznie z grupami zorganizowanymi, z grupami szkolnymi. Podczas takich sobotnio-niedzielnych wydarzeń zwiedzania obserwatorium, czy podczas pokazów nieba, które organizujemy w obserwatorium.
Widzisz kratery, takie dziurki na Księżycu? To jest dopiero jazda.
To widać takie dziurki?
No tak, bo na Księżycu widzimy kratery, góry, ale jednego nam brakuje na Księżycu. Twardowskiego. Nie ma go. To tylko niestety legenda.
Jakie inwestycje były do tej pory prowadzone w obserwatorium i czy według pana jest bardzo wyposażone?
Do tej pory zrealizowaliśmy bardzo duży projekt polsko-słowacki z funduszy europejskich.
Wyposażyliśmy w tym projekcie nasze zaplecze dla turystów indywidualnych, w którym kupiliśmy bardzo duży teleskop do obserwacji nieba, kupiliśmy teleskop do obserwacji Słońca, kupiliśmy wiele sprzętu astronomicznego potrzebnego takiego do obserwacji, do pokazów nieba. Niedawno zrealizowaliśmy drugi projekt, w którym wyposażyliśmy dużą kopułę. Kupiliśmy teleskop 40-centymetrowy razem z oprzyrządowaniem potrzebnym do prowadzenia obserwacji nocnego nieba. Czy obserwatorium jest dobrze wyposażone? Wydaje mi się, że jest dobrze wyposażone. Mamy sprzęt, co prawda, bardzo taki podstawowy, nie mamy sprzętu profesjonalnego, mamy sprzęt podstawowy, ale udało się uzyskać z tego sprzętu bardzo dużo. Działa obserwatorium automatycznie, działa obserwatorium zdalnie, więc możemy prowadzić obserwacje z daleka. I myślę, że na tą porę obserwatorium jest na poziomie podstawowym wyposażone w miarę przyzwoicie. Natomiast jest to miejsce, w którym się znajdujemy, jest miejscem super. Nie ma tak dużo miejsc w Polsce, w których panowałyby tak fajne warunki do obserwacji nieba. Dlatego moim zdaniem skromnym, no, obserwatorium, dobrze było, gdyby obserwatorium było wyposażone w profesjonalny sprzęt, taki, który sprosta, czy spełni pełne wymagania obserwatorium górskiego, obserwatorium zdalnego.
Niestrudzeni, ciekawi różnych informacji, młodzi odkrywcy nie dali kierownikowi obserwatorium wytchnienia. Nic w tym jednak dziwnego. W końcu czymś niezwykłym jest posiadanie na terenie własnej gminy miejsca, z którego księżyc czy słońce są dosłownie na wyciągnięcie lunety.
Proszę nam opowiedzieć o zajęciach prowadzonych w obserwatorium.
Główne zajęcia, jakie prowadzimy w obserwatorium, to jest albo pokazy nieba i dla szkół, i dla turystów indywidualnych, albo też zwiedzanie i zapoznanie się zarówno z historią, jak i z funkcjonowaniem obserwatorium aktualnego. Prowadzimy też, w zeszłym roku przeprowadzony został taki bardzo fajny projekt, w którym uczniowie, no, tym razem klasy ósmej tylko, mieli możliwość uczestniczenia w prawdziwych zajęciach astronomicznych, w zajęciach, w których musieli policzyć na podstawie obserwacji, musieli policzyć pewne rzeczy. I tak zmierzyliśmy na przykład, jaką ma średnicę cień Ziemi w odległości do Księżyca, zmierzyliśmy, jaka jest odległość do Saturna i zmierzyliśmy, jaka jest odległość do Wenus na podstawie wykonanych przez nas zdjęć. Więc tak naprawdę zakres i szereg zajęć, które tutaj wykonujemy, jest szeroki. Planujemy w tym roku jeszcze wprowadzić obserwacje gwiazd zmiennych dla uczniów, żeby uczniowie mogli poznawać, jak działają gwiazdy, jak się zmienia i dlaczego się zmienia ich jasność.
Czy każdy człowiek, patrząc w niebo, widzi to samo?
No pewnie tak. Gwiazdy, planety, wszystko, księżyc, wszystko to jest dokładnie takie samo dla każdego człowieka. Natomiast gdybyśmy mieli możliwość poleżenia sobie na przykład gdzieś w ciemnym miejscu, z daleka od miasta, przy pogodnej, bezksiężycowej nocy, to na niebie zobaczylibyśmy różne układy gwiazd. Co prawda gwiazdozbiory, bo o tym mowa, są w tej chwili już ułożone, ustandaryzowane, ale tak naprawdę gdybyśmy popatrzyli na niebo, to każdy z nas dostrzeże inny układ gwiazd, albo bardziej ciekawy, albo mniej ciekawy dla innych. Natomiast bardzo często zdarza się tak na pokazach nieba prowadzonych przez nas, że osoby, które patrzą w niebo, nazywają zupełnie inaczej to, co ja nazywam gwiazdozbiorem jakimś tam, który ma swoją nazwę. Oni widzą zupełnie coś innego w tym właśnie układzie gwiazd.
Każdy może pokochać astronomię i patrzenie w gwiazdy?
Oczywiście, że tak i wcale nie jest to trudne do zrobienia. Wystarczy wziąć kogoś, takie bardzo fajne, ciemne miejsce, w bezchmurnym, bezksiężycowym otoczeniu i wystarczy mu pokazać niebo, takie bardzo, bardzo ugwieżdżone. Wystarczy pokazać przez teleskop Saturna, Jowisza, Księżyc i człowiek od razu jest zakochany w gwiazdach. Nie trzeba naprawdę dużo, żeby to osiągnąć. A kiedy nie mamy teleskopu, bierzemy koc, kładziemy się na kocu, przykrywamy się kołderką, żeby nam nie było zimno i patrzymy po prostu w niebo. Jest piękne.
W jakich godzinach czynny jest obserwatorium i jak można się umówić na zwiedzanie?
Obserwatorium jest czynne od marca do końca października, w każdą sobotę i niedzielę, w godzinach od 11 do 17. Można co godzinę do nas wejść. Nie trzeba się umawiać na wizytę. Organizujemy także pokazy nieba sobotnie, w piątki i w soboty w pobliżu nowiu Księżyca lub kwadr Księżyca. Na te pokazy się już trzeba rejestrować. Wszystkie informacje są na naszej stronie opublikowane. To jest dół. Ok, wiemy, jak powstały kratery, teraz trzeba się zastanowić, dlaczego w niektórych miejscach nie ma kraterów, tylko są takie bardzo płaskie i ciemne tereny. Otóż my to nazywamy morzami księżycowymi, a morza księżycowe... Serdecznie zapraszamy do zwiedzania naszego obserwatorium, zarówno weekendowego, jak i na pokazy nieba.
Rozmyślaj o pięknie życia, obserwuj gwiazdy i zobacz, jak biegniesz z nimi, pisał w medytacjach Marek Aureliusz. Dodalibyśmy jeszcze do tego: napawaj się bliskością przyrody, obcuj z nią i poczuj wyjątkowość Obserwatorium Astronomicznego na Górze Lubomir i jego najbliższego otoczenia.
Zapraszamy na górę Lubomir do Obserwatorium Astronomicznego nie tylko miłośników astronomii i górskich wycieczek, ale wszystkie osoby, które chcą spędzić czas w miejscu bardzo urokliwym, wyciszonym i pełnym magii.
Życzymy, aby pan odkrył kometę, aby obserwatorium prężnie się rozwijało i odwiedzało je mnóstwo turystów.
Dziękuję bardzo, ja też trzymam kciuki za obserwatorium.